Cześć, tu Magda z kanału Mój Mały Eden. Czerwiec to czas, gdy możemy rozkoszować się efektami naszej pracy. Jest to też miesiąc róż. Możemy rozstawić leżaczki obok pachnących roślin, na przykład lilaków, poczytać książkę w cieniu lub wypić kawę słuchając śpiewu ptaków. Nadal jest dużo pracy w ogrodzie. W tym roku ze względu na pogodę część tych prac jest taka sama jak w maju. Na przykład różaneczniki są w pełni kwitnienia. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają moje różaneczniki. Więc wyłamywanie przekwitłych kwiatostanów czeka nas w czerwcu. A co robimy w czerwcu w ogrodzie? Przycinamy krzewy, które kwitły wczesną wiosną, na przykład żarnowce, wczesne tawuły. E, przywiązujemy rośliny do podpór, róże, powojniki, groszki pachnące. Staramy się to robić na bieżąco. Ja przechodzę i przywiązuję raz na tydzień, bo one bardzo szybko rosną. Usuwa, usuwamy chwasty z rabat. Robimy też to na bieżąco, żeby się gdzieś tam tego nie gromadziło. Przycinamy i formujemy bukszpany, kosodrzewiny, a jak to zrobić? Zapraszam na film Przycinamy sosnę. Formujemy żywopłoty z roślin liściastych, grabów, buków, pęcherznicy. Usuwamy na bieżąco przekwitłe kwiatostany tulipanów, róż, lilaków i innych bylin. Przycinamy po przykwitnięciu rośliny skalne, takie jak żagwiny, żeby nam się ładnie rozkrzewiły. Dzielimy też byliny, które kwitły wiosną, pierwiosnki, omiegi. Oglądamy nasze rośliny, na przykład bukszpany, czy nie zaatakowała ich ćma bukszpanowa, róże, czy nie zaatakowały ich mszyce, oraz kontrolujemy ilość ślimaków, ewentualnie używając ekologicznych środków na bazie fosforanu żelaza. E, nawozimy i nawadniamy trawnik. Prace w warzywniku i sadzie. Co robimy w czerwcu? Zbieramy poziomki, truskawki, sałaty, ściółkujemy zioła, w, yy, ści, ści, przepraszam, ściółkujemy rabaty kompostem, skoszoną trawą lub słomą. Ścinamy zioła i suszymy je na zimę. Siejemy kalarepę, kapustę pekińską i późne odmiany kalafiora, żeby cieszyć się nimi w drugiej połowie lata. Wyłamujemy boczne pędy pomidorów, tak zwane wilki. I zbieramy czosnek posadzony jesienią, groszek cukrowy prosto z krzaczka i bób. E, to już wszystko w tym odcinku. Zapraszam na kolejne wideo, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, zapraszam na Instagrama i na Facebooka Mój Mały Eden, a na Instagramie znajdziecie listę prac, które robimy w ogrodzie w czerwcu.